Z dziecięcego zespołu tańca ludowego, który nazywa się Oberek. Zatańczą dla na Państwa, ile tańców? Bo nie pamiętam. Trzy tańce. Trzy tańce i, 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 i może my tak powiemy od razu na początku, że my potrzebujemy bardzo jeszcze tych tańcerzy, żeby zasilili tą naszą grupę, żeby ich było coraz więcej. I to tak się pięknie, i tak się pięknie prezentują, ale jeszcze, je, je, jeszcze by nam się przydały, Pani Agnieszko, prawda? I chłopcy, i dziewczynki. Oczywiście, że tak. Mogą być starsi, młodsi, ale, ale od września będzie nowy nabór, także zapraszamy. Jak jesteście gotowi, to ja wam ten parkiet już oddaję. Gotowi jesteście? Tak?
Poszło dziewczę po ziele, po ziele, po ziele, nazbierało niewiele, niewiele, hej! Poszło dziewczę po ziele, po ziele, po ziele, nazbierało niewiele, niewiele, hej! Przyszedł do niej braciszek, połamał jej koszyczek. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Poszło dziewczę po ziele, po ziele, po ziele, nazbierało niewiele, niewiele, hej! Poszło dziewczę po ziele, po ziele, po ziele, nazbierało niewiele, niewiele, hej! Przyszedł do niej braciszek, połamał jej koszyczek. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Piekło dziewczę, piekło placki, posypało piernikiem, podawało Jasiulkowi do stajenki okienkiem. La la, la la, la la, la la. Piekło dziewczę, piekło placki, posypało piernikiem, podawało Jasiulkowi do stajenki okienkiem. La la, la la, la la, la la.
Piekło dziewczę, piekło placki, posypało pierniki, podawało Jasiulkowi do stajenki okienkiem. La la, la la, la la, la la.
Czarna kura pieje, kowalka się śmieje. Ha ho ha, ha ho ha, Kowalczyki kują. Ha ho ha, ha ho ha, panny wyskakują. Ha ho ha, ha ho ha, Kowalczyki kują. Ha ho ha, ha ho ha, panny wyskakują. Dalej, że ty, Janku, w tym rucianym wianku, ha ho ha, ha ho ha, co ci Kasia dała? Ha ho ha, ha ho ha, drugi obiecała. Ha ho ha, ha ho ha, co ci Kasia dała? Ha ho ha, ha ho ha, drugi obiecała. Po boru, po lesie, wiezie mi go wiezie. Ha ho ha, ha ho ha, na siwym koniku. Ha ho ha, ha ho ha, w czerwonym spodniku. Ha ho ha, ha ho ha, na siwym koniku. Ha ho ha, ha ho ha, w czerwonym spodniku.
Moja Maryneczka robotna była, wzięła kądziołeczkę, po wsi chodziła. Jak wszędzie, tak wszędzie, moja Maryneczka jest wszędzie. Jak wszędzie, tak wszędzie, moja Maryneczka jest wszędzie. Moja Maryneczka robotna była, wzięła kądziołeczkę, po wsi chodziła. Jak mota, tak mota, moja Maryneczka robotna. Jak mota, tak mota, moja Maryneczka robotna.
No co prawda, że są cudowni, no owacje na stojąco. Prosimy o owacje na stojąco, brawa. To ja może zrobię inaczej. A wystąpili dla Państwa Marcelinka Miśkiewicz, brawo. No i teraz będę miała zagwozdkę, bo tutaj zawsze mylę. Oliwie. Oliver Zimiński, Ziemiński, tak? Zgadza się, bardzo ładnie powiedziałam. Dobrze, brawo. Jak można? Szymon. Szymon Ziemiński, brawo dla Szymona. Paulinka Gil. Szymon Frankiewicz. Oliwka Babiracka.
Jest fan, fan jest jakiś, yy, jakiegoś fana musisz mieć. Ciekawe, co to za fan. I Krzysio Łojek. A instruktorem jest oczywiście cudowna, przepiękna ta rudowłosa kobietka, pani Agnieszka Pietrzak. Wielkie brawa dla tej pani Agnieszki. I szanowni państwo, my z tego miejsca, jeżeli macie yy, wnuczęta, dzieci, może u dzieci sąsiadów, albo może wnuki sąsiadów, chcieliby e, tą naszą, bo tak naprawdę przecież musimy powiedzieć, e, ten taniec ludowy i ta grupa Dziecięcego Zespołu Tańca Ludowego to tak naprawdę podtrzymywanie tej naszej kultury i tradycji, która, mamy nadzieję, nie zaniknie za kilkanaście pokoleń. I te przepiękne stroje ludowe, które mają i ma też pani Agnieszka, który ja mam, to też tradycyjny strój lubelski. No musimy też pielęgnować i dbać o to, żeby ta nasza kultura, tak jak powiedziałam, no, no nie, nie zanikła i żebyśmy też o nią dbali, więc zachęcamy do tej cudownej grupy. Mamy ich dzisiaj na scenie siedmioro, ale w ogóle w grupie jest osiem osób. Jeżeli ktoś by chciał, może być ktoś młodszy, starszy, to bardzo serdecznie zapraszamy do naszego Centrum Kultury w Annopolu już od września. Dziękuję bardzo i wielkie brawa jeszcze raz, bo oni się już niecierpliwią, gorąco też jest, więc... Ale chcą jeszcze postać, więc zdjęcia mogą, możemy zrobić. Cudownie. Dziękuję bardzo.